So tell me what made you um, make the appointment today.
Dlaczego do mnie przyszłaś?
Well, I have polycystic ovarian syndrome, and I was diagnosed with pre-diabetes a few months ago.
Cierpię na zespół policystycznych jajników. Kilka miesięcy temu zdiagnozowano u mnie stan przedcukrzycowy.
And then I just went back to the doctor, and uh, I didn't gain any weight, but it's my A one C is at six point four.
Od tego czasu nie przytyłam, ale poziom cukru osiągnął graniczny wskaźnik.
Okay.
So I'm like really close to.
Niewiele brakuje.
Yeah.
A normal reading would be under five point seven. That means that you don't have prediabetes or diabetes.
Prawidłowy poziom cukru nie przekracza pięciu i siedmiu dziesiątych jednostek.
five point seven to six point four is the pre-diabetic range, which is what I was diagnosed with at six point four, and then anything six point five and above that means you have diabetes.
Przekroczenie normy może prowadzić do nieszczęścia. W tej chwili grozi mi cukrzyca.
I just wanna learn like how to eat, and I do wanna lose some weight.
Chcę się właściwie odżywiać i nieco schudnąć.
I know the number isn't that important, but I'm terrified of going back into that headspace of being obsessed everything I eat and feeling like, you know, you get on the scale and then did I, if I didn't, if I didn't lose enough, then I have to go back to the gym.
Boję się jednak, że znów wpadnę w obsesję. Nie chcę po wejściu na wagę świrować, że za mało schudłam. Więc muszę katować się w siłowni albo głodzić.
I have to not eat as much tomorrow. Like, I'm just tired of having that control of my life, but I don't want diabetes.
Zbyt długo ulegałam tej potrzebie kontroli.
And now I'm like, right, I'm right there.
Nie zamierzam też zachorować na cukrzycę, dlatego postanowiłam
So I know I have to do something.
Weight loss is not a behavior.
działać.
We can't control the number on the scale, especially women with P C O S.
Chudnięcie to złożony problem. Nie możemy przewidzieć wyniku u kobiety z P C O.
It does not happen like that. Everyone's body is different.
Zresztą każdy jest inny.
Right?
You can never tell what a person's health is by looking at them.
Nie ocenimy stanu zdrowia po wyglądzie.
Looking at them, I love you. <laughs> You're on my wavelength, sister.
Widzę, że nadajemy na tych samych falach.
Most dietitians have kind of this food police way of doing things and, you know, eat this and not that.
Większość dietetyków narzuca restrykcyjną politykę żywieniową, co moim zdaniem tylko pogłębia niezdrowe nawyki.
And what I have found in my work is that only makes people more unhealthy. So because I don't want to harm anyone, I want them to be healthy, I'm not gonna send them down that path.
Mnie zależy na poprawie losu pacjentów, dlatego wybieram inną drogę.
Tell me a little bit more about your eating patterns.
Opowiedz o swoim jedzeniu.
Um, my eating patterns are, I think, not normal.
Z pewnością popełniam błędy.
I typically don't eat during the day.
Zwykle nie jem wiele w ciągu dnia.
I've never really eaten breakfast. If I'm not really hungry, I think I shouldn't eat.
Unikam śniadań. Nie sięgam po jedzenie, kiedy nie jestem głodna, ale potem obżeram się wieczorem.
<clears throat> But then when I do eat at night, it's usually a, a pretty big meal,
Okay.
Wybieram niezdrowe produkty.
um, and not always, I guess, what you'd call healthy. Um,
Well, and I think that your body's gotten used to that.
Twój organizm przywykł do pewnego chaotycznego wzorca.
And so, um, what ends up happening is kind of this like chaotic experience in your body.
Unikanie jedzenia za dnia i późniejsze objadanie się prowadzi do znacznego podwyższenia poziomu cukru.
You know, it goes without eating all day and then gets this surge of food, then a, like a surge of blood sugar. So then your insulin levels start to spike, and all that bouncing around
right.
Następuje wyrzut insuliny.
makes it, um, harder on your body.
Ciało z trudem sobie radzi z tą huśtawką.
I always fall into the trap of feeling like eating less is better.
Wpadam w pułapkę myślenia, że im mniej jem, tym lepiej.
And now I know how much I've actually been hurting my body, which is hard to think about, but I know that dwelling on the past is pointless.
Okazuje się, że wyrządzałam sobie w ten sposób krzywdę. Nie warto zadręczać się przeszłością.
And Julie Duffy Dillon is helping me feel safe and inspired.
A Julie Duffy Dillon pomoże mi bezpiecznie zmienić życie.
And all I can do is change the here and now.
Nowe nawyki poprawią jakość życia.
So I've gotta start changing my eating habits for the better today.